No cześć, cześć kochani, z tej strony scrapKarolka. Dzisiaj wykonamy taką karteczkę pop up slider. Jeżeli jesteście zainteresowani, zapraszam Was do zostania na moim kanale. Karteczka ta jest idealna na postawienie na półeczkę na przykład bądź biurko Waszych mam. Jest to kartka ruchoma, ale również ma wymiary takie, że jeżeli nasze mamy są daleko, możemy bez problemu wysłać ją w zwykłej kopercie C sześć. Karteczka prezentuje się w ten sposób. Jest w kolorach beżu, brązu, jest nieco kwiatowych elementów. Tworzyłam kartkę na papierach od Scrapboys. No i oczywiście, wiecie, niewiele trzeba, aby powiedzieć te najważniejsze dwa słowa kocham Cię i myślę, że na pewno mama z takiego prezentu się ucieszy. Serdecznie Was zapraszam do stworzenia takiej karteczki. Do wykonania naszej karteczki pop up slider będziemy potrzebować czterech właśnie takich elementów. Ja Wam tutaj rozpisałam na zwykłej białej kartce, jakie to są rozmiary, a tutaj mam już odpowiednio przycięte. Może zacznijmy od tej ruchomej. Do naszego tego elementu ruchomego potrzebujemy karteczki dziesięć na czternaście centymetrów. Ja robiłam bodajże na zimę, na święta, taką kartkę i ja ją zrobiłam większą. Ona była taka nie standardowa, nie mieściła mi się ani do koperty K cztery, ani C sześć, więc musiałam dorabiać swoją kopertę, kopertę, zabrakło mi słowa. A więc dzisiaj stwierdziłam, że zrobię taką nieco mniejszą i to będzie dziesięć na czternaście. I jak widzicie tutaj, ja sobie pozaznaczałam po centymetrze od brzegu. To będzie nasza rameczka, a ten mniejszy prostokąt to będzie nasz element ruchomy. On ma osiem centymetrów wymiar na dwanaście, przy czym tutaj będziemy bigować, dlatego tutaj mamy po sześć centymetrów. To jest nasz pierwszy element, którego będziemy potrzebować. Drugi element to jest właśnie dziesięć na czternaście centymetrów. To będzie element, na który będzie ta nasza ruchoma rameczka przyklejona. I element, na którym znajdzie się dekoracja, osiem na dwanaście centymetrów. No i oczywiście ostatni, dwa centymetry na siedemnaście, to będzie taki pasek, który będzie nam uruchamiał w ruch tą rameczkę. Ja już tutaj sobie podocinałam właśnie na te odpowiednie wymiary nasze karteczki. One się pokrywają ze sobą, ale zanim e, przejdziemy do składania, to jeszcze ten element, jak widzicie, e, nie jest nacięty w żaden sposób, więc zrobimy go wspólnie.
To tutaj sobie poodstawiam. To również. I rzucimy sobie na chwilę matę tutaj. E, bo oczywiście, wiecie, jeżeli ktoś ma ochotę, może linijką tu odmierzyć centymetr, tu, na dole również, ale po co sobie utrudniać życie? Ja to po prostu pod-, przykładam do maty. Wtedy widzę dokładnie, w których miejscach ma być, ym, po centymetrze. Ja to tak bardzo delikatnie rysuję. Tu mamy centymetr. Mm, tu mamy na dole kolejny, również delikatnie. I od tej strony tu mamy i mamy tutaj. Jak tam u Was mija piątek? U mnie już się weekend zaczął, dzieci są po szkole, więc yy, buszują na polu, bo w końcu się zrobiła nam pogoda. E, I teraz nacinamy po tych liniach tylko yy, wzdłuż trzech boków. Wzdłuż tego, tego i tego. Ten zostawiamy nieprzecięty. Do linii. To samo zrobimy z tej strony. Ja sobie to obrócę z racji tego, że jestem leworęczna, to mi jest lepiej tak. Ok. E, chciałam Wam powiedzieć, że ta karteczka jest tak mało wymagająca, jeśli chodzi o materiał, ponieważ ja na nią zużyłam jedną kartkę em, A cztery, jedną kartkę z, um, od chłopaków od Scrapboys, First Love, i to jest ten rozmiar dwadzieścia na dwadzieścia centymetrów i to starczyło mi na całą kartkę. Jeden mm, właśnie arkusz papieru i dodatkowo jeden arkusz papieru A cztery. I ok, mamy taką rameczkę. Tutaj to sobie zmarzemy, to co nam tu pozostawało. Ok. Tutaj to łączenie również. I to. Ok. Dobra, to już nam nie będzie na ten moment potrzebne. Ok. I teraz musimy to przebigować na sześciu centymetrach. Od tego nacięcia tutaj dotąd zostało nam dwanaście centymetrów, a więc musimy sobie to naciąć, yy, zbigować w połowie, czyli sześć centymetrów. I z tej strony również sześć centymetrów. Ok.
Yy, nie bigujemy rameczki, bigujemy tylko ten środek, dobra? Ok. Tu. Cyk. Ok. Patrzę, czy nam... Ok. Fajnie nam zbigowało. I bigujemy również tutaj na jednym centymetrze, bez rameczki, tylko od jednego nacięcia do drugiego. Nie wiem, czy będzie widać. O, super widać. I górny tak samo. To możemy odłożyć. O. I tutaj jest nasz ten ruchomy element. Następnie musimy sobie również zbigować ten paseczek dwa centymetry na siedemnaście. Ja sobie go dałam troszkę więcej tu, w razie czego utniemy. I tutaj zbigujemy tak na półtorej centymetra. Ok. Cyk. I ten paseczek będzie dokładnie przyklejony w tym miejscu. Tylko że teraz się zastanawiam, czy go nie zrobić nieco niżej. Nie niżej, żeby od drugiej strony, żeby tutaj była ładna, chociaż będziemy i tak to przyklejać, także to nam nie robi jakoś większego, ale chyba tak zostanie. A więc przyklejamy ten kawałek. O. Ok. Tak mniej więcej w połowie. To będzie nasz ruchomy element. Dobra. Jak widzicie, no jest troszkę y, długi ten y, paseczek, więc my go troszkę przytniemy. Wyprostujmy to. Myślę, że tak o centymetr go na pewno skrócimy. No i tutaj mamy teraz, y, to jest ta nasza kartka y, dziesięć na czternaście i tutaj będziemy przyklejać y, naszą ruchomą, y, ten ruchomy element, ale zanim go y, przykleimy, to musimy ten element ozdobić. Ja mam to docięte o trzy milimetry mniejsze i z jednej i z drugiej strony od naszego papieru dziesięć na czternaście, czyli ten papier skrapowy ma dziewięć przecinek siedem na trzynaście przecinek siedem, o trzy milimetry dłuższy, yy, krótszy. Ok.
Ależ mi się dzisiaj, kochani, udało nagrać. No mam nadzieję, że już bez, teraz na razie bez większych przeszkód, że tam dzieciaki nie będą dokazywać. Zazwyczaj jest bardzo głośno u mnie w domu. No i oczywiście teraz przyklejamy tutaj samą tą rameczkę. Pamiętajcie, żeby tutaj zostawić no tak z dwa i pół centymetra nieprzyklejonego, aby nam mógł pracować ten paseczek. A więc to przyklejamy tak z taką rezerwą nieco. Dobrze, że jest w końcu ładna pogoda, bo u nas przez jakiś czas teraz non-stop padało. Było niefajnie mokro, a dzisiaj taka, już wczoraj było troszkę lepiej, ale dzisiaj to już w ogóle jest super pogoda i dzieciaki korzystają. Właśnie gdzieś tam skaczą na trampolinie. Ja tu troszkę to rozsmaruję, żeby nam się ten papier dobrze przykleił. Cyk. Cyk. Ok. Tu jeszcze, żeby się róg fajnie przykleił. Dobra. Tak. Bo ja chcę, aby na dole te kwiaty było widać. Cyk. Troszkę to tu muszę przyciągnąć do tego boku, żeby równo było. Tak. Ok. Cyk. Dobrze dociskamy. Papier kraftowy nieco. O, jest. Ok. Fajnie się nam to porusza. I teraz tutaj jeszcze przygotowałam takie paseczki. Z racji tego, że tutaj mamy centymetr, to ja je docięłam na siedem milimetrów i będę chciała po prostu ładnie ozdobić tą naszą y, rameczkę. Mamy nasz pierwszy paseczek. Tu będzie nasz drugi paseczek. Ok, troszkę tak. Cyk. Zaznaczone. Odcinamy. Od razu sobie to przykleimy, żeby nam to tutaj nigdzie nie przeszkadzało. Dobra. Czekajcie, żeby mnie klejem tej, tej naszej karteczki nie potraktowała. Ok.
Pyk. Dobra. A jak zawsze y, miejcie pod ręką chusteczkę nawilżaną, bo jeżeli gdzieś tam nam ten klej wycieknie, to y, jeżeli przetrzymy na mokro taką y, chusteczką, to zawsze y, nam to poprawi całą sytuację i na pewno nie będzie tego kleju, by nie będzie tak znać tego kleju. Ok. Mamy drugi paseczek. Poczekajcie, kochani, muszę kuknąć na moje dzieciaki. O, właśnie wchodzą do domu. Powiem Wam, że na początku, mm, zawsze jak oglądałam filmiki na YouTube, to e, taka cisza, spokój był e, na tych filmikach. Ja niestety nie mam, nie jestem w stanie nagrywać filmików, e, bo dzieciaki mam non-stop ze sobą, e, więc, e, a jest to trzyosobowa brygada, także ciężko ich poskromić. I doszłam do wniosku, że nie ma sensu <laughs> co ukrywać ich y, głosów. O rany! Coś Wam pokażę, poczekajcie. Tylko przykleję. Córka najstarsza mi przyniosła teraz, zaraz Wam pokażę.
Mm.
Popatrzcie się, co ja tu mam. Jezu, malusiek. Nie wiem, jak wam tu... O, jest. Mamy takiego kociaka, słodziaka tu.
Słodziak.
Taki słodziak jest. Boże, Boże. Dobra, Nadusiu, weź sobie go.
Dobra. Może ze mną dzisiaj spać?
Może. No, także doszłam do mm, pewnego wniosku, że nie będę ukrywać, że mam dzieci w domu, mam je i będą się mi tu pojawiać nieraz na filmikach, nieraz możecie usłyszeć płacz, ale myślę, że y, jesteście na tyle wyrozumiali, że będziecie y, miszcza, puszczać to mimo uszu, że tu mam moich dyrygentów. Ok. Takim sposobem mamy już oklejoną naszą rameczkę. Super. I teraz tak, z racji tego, że tutaj będziemy przyklejać naszą tą kartkę, na której będzie nasza dekoracja, ja postanowiłam, no tego nie będę ozdabiać, ale postanowiłam tą, tą część ozdobić, żeby ona ym, ładnie też wyglądała, żeby z tyłu też się ta kartka prezentowała.
Jeszcze nie wiem do końca, co tutaj przykleję. Znaczy mam napis i mam od chłopaków, oni mają taką bardzo fajne, bardzo fajne rameczki mają. I właśnie w tej, w tych, w tej kolekcji o rozmiarach dwadzieścia na dwadzieścia one są odpowiednio mniejsze. Akurat bardzo fajnie mi tu e, spasowała ta rameczka, więc będę jej używać. Ok. Czekajcie, coś nam tu się przyblokowało. Jest. Ok. No i tak będzie się nasza karteczka tutaj otwierać. Postanowiłam, że zrobię parę właśnie takich karteczek pop up typowo. Jest naprawdę dużo inspiracji, dużo wariacji. Ciężko się odnieść do jednego filmiku, ponieważ nieraz z trzech filmików powstaje jeden. Często jest tak, że nawet nie mam pojęcia, kto, kto co dokładnie robił, ale internet kipi tymi, tymi właśnie um, filmikami. Ale myślę, że taki, tak wrzucić wszystko do, w jednym miejscu, właśnie takie kartki, żeby były inspiracją, będzie, będzie fajnym sposobem, żeby wszystko było w kupie, <laughs> że tak brzydko powiem. Ok. I teraz smarujemy tylko tą jedną część. Dla, rada dla osób, które tak jeszcze nie kleją za dużo i jeszcze nie mają takiego, takiej wprawy w rękach, dobrze jest nie doklejać, nie dawać kleju do samego końca, do samego brzegu, bo wtedy mamy pewność, że ten klej nam nie wypłynie, że on nam nie wypłynie i będzie, będzie, mm, będzie to estetycznie wyglądało. Ta karteczka tutaj troszkę nam się... Ok. I tutaj sobie przyklejamy to. O, i to super wyszło. Fajnie wyszło. No i teraz, jeżeli to podciągniemy, wychodzi nam troszkę taka kartka sztalugowa, tylko nieco inna. I tutaj sobie właśnie kleimy. To nie będzie jakaś mocno, bogato zdobiona kartka, ale myślę, że będzie dość efektowna. Mam e, kostki dystansowe od chłopaków od Scrapboys, trzy milimetry i półtorej. Powiem Wam, że nie byłam e, do kostek w ogóle. Na początku, moi drogi, owszem, pracowałam. Potem stwierdziłam, że jest to e, niepotrzebne i zaczęłam pracować na tym, aby podklejać wszystkie rzeczy na pozostałościach z tekturek, na bermacie. A teraz to już po prostu się przerzuciłam na to całkowicie, aczkolwiek te właśnie um, od chłopaków te kosteczki nie dość, że są większe, one są centymetr na centymetr, to ta folia ochronna się jeszcze bardzo fajnie ściąga, więc yy, fajna sprawa. Aha, może pierwsze naklejmy sobie Mm, tak byśmy dały. Tutaj będzie kółeczko w środku. Kółeczko też przykleimy na dystans, a może mniejsze. Na półtorej centymetra. Ok. Kartka nie dość, że nie jest, nie wymaga jakiegoś dużego wkładu finansowego w materiał, powiedzmy. I czasowo też nie jest, nie jest skomplikowana, ani taka, aby to nam trwało naprawdę dużo. A zawsze taka kartka ręcznie robiona na pewno poruszy serce bardziej niż jeżeli byśmy mieli kupić po prostu coś w sklepie, w drogerii. Wiadomo, niektórzy są zwolennikami takich prezentów, ale zawsze kartkę można do, do czegoś dorzucić, do kwiatu, do kosmetyków, do perfum. Musimy teraz tu popatrzeć, aby, żeby nam to tu nie wystawało, ale tu jeszcze mogę podkleić. Ok. I tu myślę, że w tym miejscu też. Ok. Cyk. Tak, żebyśmy przyłożyły, żeby nam to nam nigdzie tu nie wystawało. Myślę, czy czymś to jeszcze będziemy ozdabiać. Cyk. Ok. Jeżeli jesteście ciekawi następnych kartek pop up, to bardzo Was zachęcam do subskrypcji mojego kanału scrapKarolka, do zostawienia jakiegoś śladu po sobie, jakieś, jakiegoś komentarza, być może lajka. Serdecznie Was do tego zachęcam. No i oczywiście włączcie dzwoneczek, aby dostawać powiadomienia o następnych moich filmikach. Ja troszkę nie tak, tak. Ok. Oj, widzicie? I to jest na tyle fajna właśnie ta rameczka, że ona wychodzi tak delikatnie i do zwykłej kartki, do zwykłej koperty C sześć na pewno się nam zmieści. Tak wygląda, ale ja tu jeszcze sobie wydrukowałam tylko... Ok, jest. Najważniejsza rzecz, jaką mama powinna usłyszeć czy przeczytać, to jest napis kocham Cię. Zastanawiam się, czy go wykroić wykrojnikiem, ale chyba zrobię właśnie wykrojnikiem. Poczekajcie. Tylko czy mi to tutaj... Ok. Wykroimy wykrojnikiem.
Mam taki wykrojnik, taki banerek. Myślę, że fajnie tu będzie wyglądał. To musimy tutaj przykleić na płasko. Pamiętajcie, wszystko co przykleicie tutaj musi być przyklejone na płasko, aby nam, e, aby nam się tutaj nic nie zahaczało. Już to tutaj doklejmy. Czy to troszkę wyżej? Chyba troszkę wyżej to zrobimy. I kurczę, jakoś mi tu pusto, nie wiem, czy czegoś nie, nie dokleję. Jakiegoś dodatku. Zaraz zobaczymy, co mamy. O, jakieś coś tu się nam zapodziało. Okej. No bo tak popatrzcie. Jakaś, jakaś taki tutaj kompozycja by fajnie wyglądała. No i chyba tą kompozycję tutaj poszukamy. Tu mam tą kolekcję, ale tak myślę, tu mam jeszcze kawałek. Tylko czy ja tu mam co wykleić? Mm, nie. Musimy coś znaleźć tutaj z tej kolekcji. Są takie niewielkie te kompozycje. Jak zobaczycie. Myślałam nad tą, tylko też nie jestem pewna, czy ona nie będzie nam za duża. Ale chyba nie powinna. Ok, wytniemy. Chłopaki mają bardzo fajne, bardzo wpadli na bardzo fajny pomysł, aby na tyle właśnie tych kolekcji e, dodawać napisy. No są super, tylko że no musimy zdecydować. Albo napisy, albo mm, dodatki do wycinania. Ja tu niestety ten dodatek mam na napisach angielskich, ale częściej mi się zdarza robić mimo wszystko napisy po polsku. Ok. Dobra. Dobra, poczekajcie, wytniemy szybciutko. Wszystko tak się wydaje, ale najwięcej chyba właśnie czasu się poświęca na to wycinanie, aczkolwiek ja robię tak, że jeżeli mam taki dzień, gdzie zdarzają się takie dni, gdzie nie mam natchnienia, gdzie nie chce mi się nic robić, to ja wycinam sobie na zapas właśnie te elementy. Ja je mam posortowane w folijkach, mm, takich właśnie, w których nieraz kartki widzimy. Takie folijki zabezpieczające i mam to posortowane kolekcjami.
Często mam też tak, że był, był taki okres czasu, że miałam e, sytuację, że nie potrafiłam się odnaleźć, jeżeli mi się skończyły któreś e, dodatki do wycinania. Nie mogłam ich później znaleźć, nie mogłam ich namierzyć, musiałam się pytać. I doszłam do wniosku, że teraz tym od jakiegoś czasu zawsze przy tych, poczekajcie, ja nie wiem, czy mi się uda to znaleźć, na dole w kolekcjach jest napisane, jaka to jest, jaka to jest kolekcja, kto, kto wypuścił tą kolekcję i zazwyczaj sobie właśnie wycinam taki kawalątek i wrzucam, i wrzucam, żebym wiedziała, jak to, o, tu są moje e, powycinane. I tutaj popatrzę się, czy mam na przykład, o, tu mam od Scrapboysów i również wiem, jaka to jest kolekcja. Ale jeszcze miałam takie listeczki, poczekajcie. Hmm, hmm, hmm. Tu na przykład, o. Tu mam kolekcję Craft O'Clock i żeby wiedzieć, jak się ten, to tu, jak się nazywa ta kolekcja, to po prostu e, zawsze jest podpisane liście e, jeden, dwa, trzy, cztery. Nie wiem, ile oni tam do końca mają, ale jeżeli później już wpiszecie tylko y, liście dwanaście, siedemnaście, dwa, trzy, to wyskakuje Wam y, ta kolekcja właśnie. Dlatego to jest dobry pomysł na to, aby przechowywać sobie y, właśnie razem z tymi stopkami. Ok. No i właśnie tu się zastanawiam. Chyba to troszkę podkleję tak jakby pod to. Ok. I myślę, że na tym, na tym nasza kartka się zakończy. Tylko pamiętajcie, że właśnie elementy do wycinania w takiej kartce muszą być dobrze doklejone, a więc każdy listek musi być tu posmarowany. Ok. Cyk. Teraz już powinno być dobrze. Ja sobie go tutaj wkleję. On troszkę, żeby na napis mi nachodził. Tu tak dobrze dokleić. Dobra. No i co, kochani, dobiegło mm, końca nasze spotkanie. Nasza karteczka prezentuje się w taki sposób. Jest to karteczka do koperty, ale jeżeli mama ma ochotę, może sobie od swojego dziecka postawić ją na biureczku swoim czy na półeczce. Mam nadzieję, że się Wam film podobał, że kartka też jest, mimo że skromna, że się Wam podoba w ogóle. Ja jestem z niej zadowolona. Wam życzę wszystkiego dobrego i serdeczne pozdrowienia dla Waszych mam na Dzień Mamy. Trzymajcie się, pa pa!